Zasłużony lekarz Warmii i Mazur. To wyjątkowe odznaczenie przyznawane jest przez Warmińsko-Mazurską Izbę Lekarską.
Była to nasza własna inicjatywa, żeby w ten sposób właśnie dostrzec, docenić koleżanki, kolegów z naszego regionu. Nie tylko za wybitne osiągnięcia, również za ich postawę, postawę etyczną wobec środowiska, wobec pacjentów.
O przyznanie odznaczenia wnioskują sami lekarze i lekarze stomatolodzy, wskazując kandydatów, którzy ich zdaniem zasługują na to wyróżnienie. O samym przyznaniu odznaczenia decyduje kapituła.
To jest zwykle najtrudniej jakby, prawda, uzyskać akceptację, uzyskać szacunek, uzyskać uznanie wśród koleżanek i kolegów, więc y, tym bardziej jest to naszym zdaniem oczywiście odznaczenie y, ważne.
W roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym grono zasłużonych lekarzy Warmii i Mazur zasiliło dziesięcioro medyków. Otrzymali oni pamiątkowe odznaki i grafiki.
Doceniam fakt, że jest to takie wyróżnienie rzeczywiście przez, nadane przez lekarzy, tak? I yy, no, traktuję to naprawdę jako wyzwanie w pewnym stopniu, bo mam nadzieję, że to jestem jeszcze na początku swojej drogi, pomimo że już <laughs> lekarskiej, pomimo że już mam jakieś lata doświadczenia za sobą.
Daje takie człowiekowi poczucie pewności, że może jeszcze przede mną parę lat pracy i może jeszcze warto przedłużyć ten okres pracy i, i dać z siebie jeszcze coś, póki pozwala na to kondycja i zdrowie i chęć.
Odznaczenia Zasłużony Lekarz Warmii i Mazur przyznawane są nieprzerwanie od dwa tysiące czwartego roku.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.